Wow. Wow, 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 wow. Wow! Co tu się odjebało? Tak wam się spodobały prawdziwe historyjki, że dzisiaj mam dla was kolejną, taką nie za fałszywą, nie za prawdziwą, taką fajniutką. W sumie to nawet bym mógł w nią uwierzyć, gdyby nie to, że jest na kanale Prawdziwe Historie. Generalnie miało być czysto. I było. Wczoraj jeszcze, ale ja wczoraj zapomniałem nagrać tego filmu, więc nagrywam go dzisiaj już jak jest syf, więc nie piszcie mi komentarzy, że jest syf, ok? Ładne baranki macie w tle i to też jest ładne. Ale to nieważne. Zapraszam was do najtrudniejszego wyboru, czyli wyboru, kto pójdzie do więzienia. Brat czy tata?
Błogosławieni miłosierni, albowiem oni miłosierdzia dostąpią.
Hej, mam na imię Chris.
Hej, mam na imię Piotrek.
Całkiem niedawno musiałem zdecydować, kto pójdzie do więzienia, mój tata czy mój brat.
Och, trzeba się jeszcze pozbyć tylko matki i...
A przecież jestem 13-letnim chłopakiem. Jak to w ogóle możliwe, że stanąłem przed takim wyborem?
Nas pytasz? Gościu, to ty opowiadasz prawdziwą historię.
Wiedliśmy normalne życie.
Śmiem wątpić. Trzech rudych i jakaś tęcza z tyłu. To nie mogło się dobrze skończyć.
Ale kiedy miałem 10 lat, zmarła moja mama i w naszej rodzinie wiele się zmieniło.
O, widzisz? To już 3 lata temu mogłeś wybrać z tym więzieniem.
Długo ją opłakiwaliśmy.
Prawdziwe historie. Dzieciak ma 13 lat. Mama zmarła, gdy miał 10. Na ekranie pokazali, że zmarła w 2014 i opłakiwali ją do 2019. No według mnie to jest trochę więcej niż 3 lata. 100% legit historyjka.
Tata kompletnie się załamał. Nie potrafił pogodzić się z tą stratą i zaczął pić.
Ja nic nie straciłem, a i tak piję.
I było już tylko gorzej. Zwolniono go z pracy i prawie nie mieliśmy środków do życia.
Trzeba było ruszyć dupę i zacząć pracować, a nie się opierdalasz.
Niemal wszystko, co zarobił, wydawał na alkohol.
Co to w ogóle za animacja butelek jest, powiedzcie mi?
Kiedy się upijał, był nie do zniesienia. Miewał straszne wahania nastroju. Najpierw płakał, zaraz potem krzyczał i był wściekły.
Normalka u nawalonej osoby.
Wtedy mój brat Bruce wziął na siebie rolę ojca. Zawsze mnie chronił i o wszystko dbał.
Pojebany. Jak w 2019 używasz Skype'a, to nie dziwię się, że brat chciał cię wyjebać sprzed komputera.
Przez dobre 3 lata dzień w dzień mierzyliśmy się z tym nieszczęściem,
3 lata.
ale mniej więcej po tym czasie sytuacja jakoś się ustabilizowała. Dużo rozmawialiśmy z tatą i również dzięki temu zaczął ograniczać picie.
Znam osobę, której dokładnie taki licznik piw by się przydał. Ktoś wie, gdzie mogę taki kupić? Może co?
A kiedy Bruce skończył 18 lat, znalazł dobrze płatną pracę i odtąd patrzyliśmy w przyszłość z nadzieją.
Albo został youtuberem, albo to kolejny dowód na to, że ta historyjka jest prawdziwa.
Później nasze życie znów się skomplikowało. W któryś weekend tata zrobił nam niespodziankę.
Nie wrócił do domu.
Kupił bilety na mecz baseballa. Hurra!
Hurra!
Hurra! Mieliśmy spędzić ten dzień jak normalna rodzina.
Niezły mecz baseballa. Opieją fryty i burgera. Hashtag normalna rodzina.
Wybraliśmy się wspólnie na stadion i oglądaliśmy spotkanie. Byliśmy z Bruce'em przeszczęśliwi, ale wszystko wydawało się zbyt dobre, aby było prawdziwe. W pewnym momencie tata zostawił nas samych, bo chciał oglądać mecz z kumplami, których spotkał na stadionie.
No i co wy macie za problem? Oglądajcie mecz, a nie się starym przejmujecie! Starym pijanym. Twój stary pijany.
Ustaliliśmy, że widzimy się przy samochodzie za 2 godziny, ale gdy mecz dobiegł końca, ojca nigdzie nie było. Próbowaliśmy się do niego dodzwonić, ale nie odpowiadał. Zjawił się dopiero po godzinie. Ledwo trzymał się na nogach. Najwyraźniej upił się ze znajomymi. Bruce naprawdę się zdenerwował. Czuł, że ojciec zrujnował ten wieczór. Zabrał mu więc kluczyki i powiedział, że sam odwiezie nas do domu.
Szkoda, że nie daliście poprowadzić ojcu. A mogło być tak zabawnie.
Wsiedliśmy do auta i odjechaliśmy, ale tata zachowywał się agresywnie. Ciągle pouczał Bruce'a, jak ma jeździć, a to tylko pogłębiało irytację mojego brata.
Gdzie mu oczy sp***doliły?
Ostatecznie wywiązała się wielka kłótnia. Nie mogłem tego znieść, więc zamknąłem oczy i zatkałem uszy rękoma.
Poradnik życia w patologicznej rodzinie.
Po chwili poczułem, że samochód podskoczył. Chciałem sprawdzić, co się dzieje, ale zdążyłem jedynie zauważyć pękającą szybę.
Co? Że wypadł przez szybę? Czy o co chodzi? Bo na animacji po prostu otworzył oczy.
Kiedy się obudziłem, nie miałem pojęcia, gdzie jestem. Podniosłem głowę i zobaczyłem brata. Siedział obok mnie, wszędzie miał siniaki i zadrapania. W pierwszej chwili bardzo się przestraszyłem, ale szybko mnie uspokoił. Powiedział, że wszystko gra.
Wszystko spoko, braciak. Ha! Tak się tylko w drzewo jebnąłem, by sprawdzić swoją wytrzymałość i auto. <laughs> Ale wszystko gituwa. Zaraz wsiadamy i jedziemy dalej.
Mieliśmy małą kolizję, ale na szczęście nikomu nic się nie stało. Odetchnąłem z ulgą i zapytałem, co z tatą.
Czemu on cię dalej interesuje?
Bruce przekazał, że nie ma powodów do zmartwień i że leży w innym pokoju. Ale później przypomniałem sobie kłótnię i zapytałem, rozbiliśmy się, bo cię rozproszył, prawda? Brat przez chwilę się zastanowił i wyznał, posłuchaj Chris, była tu policja.
Zadał ci jedno proste pytanie. Miałeś odpowiedzieć tak lub nie. Czemu zaczynasz opowiadać historię? W dupie mam tę historię. Chcę wiedzieć, czy cię rozproszył, czy nie.
Pytali o wypadek, a ja powiedziałem, że to nie ja prowadziłem auto, tylko tata.
Później Bruce stwierdził, że ojciec może mieć przez to kłopoty, ale chyba wszystkim wyjdzie na dobre, jeśli policja będzie uważać, że to ojciec był za kółkiem. Może zmuszą go do pójścia na odwyk czy coś w tym stylu.
Dożywocie, czy coś w tym stylu.
Ta propozycja nie do końca mi się podobała, ale uwierzyłem bratu i zdecydowałem się go wspierać. Po naszej rozmowie Bruce poczuł się lepiej. Powiedział, że rano wrócimy do domu, a teraz koniecznie muszę się zregenerować.
No, stajesz na fontannie na kilka sekund i masz full HP i manę, a przy okazji jakiś itemek możesz jeszcze kupić.
Ale niestety nie mogłem zasnąć. W mojej głowie ciągle kłębiły się myśli, że będę musiał kłamać.
Ja miałem na odwrót. Często mi się kłębiły myśli, że jeszcze będę musiał powiedzieć prawdę.
Próbowałem jakoś się uspokoić. Chciałem napić się wody, ale w sali nie mogłem niczego znaleźć, więc wyszedłem na korytarz. Muszę przyznać, że w nocy szpitalne hole wyglądają dokładnie tak jak w horrorach.
A co ty się spodziewałeś? Autostrady?
Krótko mówiąc, nic przyjemnego. Szukałem kogoś, kto mógłby mi dać trochę wody, ale wszędzie było pusto.
Daj innym spać, człowieku! Albo dzieciaku. Nie wiem, czy dzieci to ludzie.
Doszedłem do końca korytarza, a gdy skręciłem, zauważyłem małą dziewczynkę płaczącą przy wejściu do czyjegoś pokoju.
O, ona ma wodę. Łyknij sobie łezkę.
Podszedłem do niej i starałem się ją uspokoić, ale ona nie mogła przestać płakać. Zapytałem więc, co się stało.
Gówno! Pić ci się chciało? To ci daję!
Powiedziała, że tata wracał do domu rowerem z pracy i potrącił go samochód, a teraz jest w śpiączce. Wtedy uświadomiłem sobie, że to przecież nasza wina.
Rowerzyści to święte krowy, które myślą, że są ponad prawem. To na pewno wina rowerzysty.
To my potrąciliśmy tego człowieka, a jakby tego było mało, mój brat prowadził i chciał to ukryć.
Czułam w twoim głosie lekkie wkurwienie.
To zmieniło wszystko. Teraz nie chodziło już tylko o wypadek, ale o przestępstwo, a dodatkowo Bruce miał zamiar wrobić naszego ojca. To prawda, był pijany i przez to brat musiał prowadzić, ale przecież to nie tata spowodował wypadek.
Aniołek jak chuj. Trochę pijany i wkurwiący, ale wciąż aniołek.
Wbiegłem z powrotem do pokoju i obudziłem brata. Zacząłem krzyczeć: Bruce!
Karate mistrz.
To nie była tylko kolizja, potrąciłeś człowieka. Tata idzie do więzienia, rozumiesz? Musisz się do wszystkiego przyznać.
To niezły wybór tata albo brat. Wyjebany w brata, który cię utrzymuje i zarabia sianko. Pierdolę go do paki. Co by na pewno nie miał przyszłości.
Zacząłem się z nim kłócić. W końcu zapytał: chcesz, żebym poszedł do więzienia? Wiem, że to niesprawiedliwe, ale zastanów się chwilę, kto się tobą zajmie? Tata? Odpowiedziałem, że to nie ma znaczenia. Tam na korytarzu siedziała mała dziewczynka
Trzynastolatki, czy kiwi ile on tam ma, są popierdolone.
i nie wiedziała, czy jej ojciec przeżyje, a to wszystko przez Bruce'a.
Karate mistrz.
To był bardzo trudny wybór. Jedna z dwóch najbliższych mi osób miała pójść do więzienia, a ja musiałem zdecydować, kto to będzie.
W sumie to tak po chuju. Brat mówi jedno, młody mówi drugie, a ojciec nic nie mówi, bo akurat pije piwsko. Więc do więzienia powinni iść albo obydwoje, albo Rowerzysta.
Niestety tym razem sprawa nie dotyczyła prostego rozróżnienia dobra od zła. Ale szczerze mówiąc, kiedy zobaczyłem tamtą dziewczynkę, już wiedziałem. Prawda może być nieprzyjemna i bolesna, ale nie miałem zamiaru męczyć się z własnym sumieniem.
Teraz będziesz się męczył z własnym ojcem.
Musiałem znaleźć tatę oraz policjantów i zdradzić, co naprawdę się wydarzyło. Gdy szedłem w stronę wyjścia, zobaczyłem, jak ojca wyprowadzają dwaj funkcjonariusze. Podbiegłem do nich i już chciałem wszystko opowiedzieć, ale tata mnie powstrzymał.
Jedyny mądry w tym filmiku. Potrafi dobrze wypić, trzyma się na nogach, nie ma kaca, jeszcze bohater. Anioł, nie człowiek.
Zapytał policjantów, czy mogliby dać mu kilka minut na rozmowę z synem sam na sam. Wtedy powiedział, żebym w żadnym razie nikomu nie mówił, że to Bruce prowadził. Okazało się, że tata wziął na siebie całą winę. Stwierdził, że to on kierował samochodem i potrącił rowerzystę. Próbowałem go powstrzymać, ale podjął tę decyzję, będąc świadomym konsekwencji.
Tego bycia świadomym to nie jestem pewien.
Wyglądało na to, że naprawdę czuł się winny. Zabrali go. Teraz jesteśmy sami. Mój brat i ja.
To se kota kupcie albo psa.
Kilka tygodni później umożliwiono nam spotkanie z ojcem. Przeprosił nas za ostatnie 3 lata. Powiedział, że skłamał w zeznaniach, bo uznał, że to będzie najlepsze rozwiązanie, a Bruce naprawdę potrafi się o mnie zatroszczyć.
Typ cię utrzymywał, a ty go chciałeś w***ać do więzienia. Ja ogólnie przestawałbym ci dawać na drożdżówki do szkoły. Mały gnoju.
Później dowiedzieliśmy się, że rowerzysta czuje się już lepiej i wyjdzie z tego. To oczywiście nie znaczy, że nagle staliśmy się niewinni, ale jestem bardzo szczęśliwy, ponieważ ta mała dziewczynka znowu będzie ze swoim tatą.
Te postacie wyglądają nieco przerażająco.
Wkrótce odbyła się rozprawa i ojciec trafił do więzienia. Niełatwo mi o tym mówić. Tata poświęcił się, umożliwiając nam w miarę normalne życie. Musimy więc zrobić wszystko, by tego nie zaprzepaścić. Mamy wobec niego dług wdzięczności.
Więc się kurwa modlicie. No tak. Come on. Kto się modli w dzisiejszych czasach?
Nie potrafię sobie nawet wyobrazić, jak czuje się mój brat, ale na pewno próbuję usprawiedliwić wielką ofiarę naszego taty.
Brat to jest pewnie na ciebie. Weź ty się już w ogóle zamknij.
Z tych doświadczeń wyciągnąłem jedną bardzo istotną lekcję.
Ludzie są mądrzejsi od ciebie. To jedyna lekcja, którą powinieneś wyciągnąć, pyskaty gnoju. Oby ci brat nie kupił obiadu.
Prawidłowy wybór nie zawsze jest dobry czy łatwy i należy bardzo się starać, by najbliżsi mieli zapewnione poczucie bezpieczeństwa.
Co ty w ogóle pierdolisz? Chciałeś w***ać swojego brata zamiast ojca? Dalej miałbyś do siebie pretensje? A przy okazji do ojca, że się spinał i rozproszył, chociaż tego nie wiemy, brata, gdy kierował.
Jak zachowalibyście się w takiej sytuacji?
Wyłączył ten filmik. Tak, dosłownie. Kończymy dzisiejszy odcinek. Pamiętajcie, drożdżówki są dobre, więc jeżeli macie brata, który was utrzymuje, nie wpierdzielajcie go do więzienia. Nie bądźcie takimi idiotami jak ten rudy pajac. A na tą chwilę ja się z wami żegnam, trzymajcie się i
Pokémon, czy już wszystkie to ty i ja? Musimy ocalić świat. Pokémon to przyjaciel mój, ramię w ramię wielki bój. Pokémon to właśnie ty.
Odwaga nam doda sił. Trenuj ze mną, nadszedł czas. Pokémon, czy już wszystkie masz? Czy już wszystkie masz? Pokémon.